Praskie Audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Jak powstała telewizja. Wiechno on wyłapywał wszystkie nowości, wszystkie newsy. To napisał felieton, nie pamiętam już dokładnie tak treści, ale ogólnie wiem, pod tytułem Radio z lufcikiem.
Znowu mamy lockdown. W miarę możliwości siedzimy w domu, w internecie. To nasze okno na świat. Ciekawe, że telewizja kiedyś zasługiwała jedynie na określenie radio z lufcikiem, prawda? Posłuchajcie, jak Zenon Wocial i Andrzej Janiuk zapamiętali początki telewizji.
W 1956 roku mieliśmy za płotem tam w tym domku naszym pana Brzezińskiego, mieszkał niejaki pan Brzeziński z żoną i z synami. I ten człowiek był tłumaczem z polskiego na rosyjski i odwrotnie. W ambasadzie rosyjskiej pracował. Była możliwość kupienia z tej ambasady telewizorów. I oni mieli dla swoich ludzi partię przydziału telewizorów. I ponieważ oni tamci, nie wiem, czy nie mogli, czy nie chcieli kupić, czy ich nie mieli pieniędzy, ja nie pamiętam dlaczego. W każdym razie pan Brzeziński przyszedł i panie Stanisławie, czy pan nie chce telewizora kupić? Więc jak to telewizor? Jakiego telewizora? Po co to jest? Do czego to jest? Z czym to się je? No telewizor, no nie wie pan, telewizja. No wtedy to naprawdę było w powijach, bo u nas telewizja wystartowała chyba w 53 roku w ogóle. Pierwsze próby, zdaje się, były na Ratuszowej, na Pradze, nawiasem mówiąc. No dobra, to ojciec, ja siedzę któregoś dnia przy tym piecu, przy oknie, otwierają się drzwi, wnoszą takie pudło. Ja nie wiedziałem, co to jest, stoję, pudło wtargają przez drzwi, dwie osoby, ojciec tam z kimś, już nie pamiętam z kim. Odpakowali, no i telewizor. Duży, normalny telewizor, 19-calowy, Rubin. On się nazywał wtedy ani 101, ani 102, tylko Rubin. No ale o co chodzi? No antenę, no przede wszystkim, że antenę. No to najpierw pierwszą antenę to normalnie zrobili w warsztacie z drutów, jakieś tam powykręcali, bo gdzieś widzieli, gdzieś słyszeli, jeszcze nie wiedzieli, jak to ma wyglądać. Zrobili, no coś tam gdzieś słychać, coś tam gdzieś zabrzęczy. Ale nie to, no to nawet jak był salon na Grochowskiej telewizji, radio telewizyjny, polecieli tam, kupili antenę. No i gdzie tę antenę? No to przybili na tym budynku drewnianym na ścianie, po prostu gwoździami przybili. Kawałek drutów przeciągnęli do telewizora, jest telewizja, oglądamy telewizję. No przeważnie w tej telewizji to były jakieś koncerty, jakieś retransmisje z teatru, no wiadomo, speaker jakiś tam była ta Edytka jeszcze wtedy, czy Suzin chyba był pierwszy. Suzin i ta z Saskiej Kępy ta Irena Dziedzic. I Pach, jeszcze Eugeniusz Pach był, to byli pierwsi speakerzy polskiej telewizji.
No to jak był program, ojciec włączył telewizor, to drzwi były otwarte na całą szerokość, w pokoju kilka osób, na korytarzu kilka osób i wszyscy jeden przez drugiego, no do lufcika wszyscy. Wszyscy do telewizora. I wszyscy przychodzili do we wtorek, znaczy w środę wieczorem, no już nie wiadomo było w sobotę, to już obowiązkowo, bo w każdym razie pamiętam jak dzisiaj, że byłem w szoku i nie mogłem od tego telewizora, tak stałem, 20 centymetrów od telewizora stałem i nie mogli mnie oderwać, bo jak widziałem ten telewizor, to po prostu i do dzisiaj tak mi zostało. Jestem telemaniakiem i tyle. <laughs> I ten telewizor, pamiętam, i to właśnie te zbiorowiska tych ludzi, z całego naszego podwórka, nawet i z sąsiednich domów przychodzili ludzie, no bo był jeden, jedyny telewizor, podejrzewam wtedy na Grochowie może nawet.
Telewizor w momencie, kiedy w ogóle w Polsce wprowadzono telewizję, to telewizor był czymś wyjątkowym. To jak jeden telewizor się trafił na 10 budynków, to to była sensacja. Moja ciocia Janeczka, która była żoną Jana Kaleszuka, po raz wtóry wyszła za mąż za jego przyjaciela z ławy jeszcze szkolnej, Henryka Bieńkowskiego. Ciotka Janka nie pracowała w pierwszych latach, ona była krawcową i w domu szyła i z tego troszkę żyła. Wujek natomiast Bieńkowski był, o ile wiem, to był specjalistą w branży hydraulicznej czy tej sanitarnej i to dobrym był fachowcem i pracował w zakładach Róż Luksemburg jako konserwator. Ponieważ tam się w jakiś sposób wyróżniał, a jedną z form wyróżnienia były asygnaty, talony, tego typu duperele, w związku z tym wujek Henio dostał asygnatę na zakup telewizora. I na Grajewskiej, u nich w mieszkaniu, ten telewizor stał jako jeden, jedyny w kręgu wszystkich domów wokół. W związku z tym my jako członkowie rodziny byliśmy zapraszani, bo to było coś dla nas niespotykanego. I wtedy po raz pierwszy się zetknąłem u ciotki Janki, wujka Henia. I pamiętam, że w tym pokoju roiło się od ludzi, bo tam się zbierało po 15, 20, 30 osób w mieszkaniu jednopokojowym, bo to była kuchnia i jeden pokój. I wszyscy się zwalali, żeby tą telewizję oglądać. Z tym, że pamiętam, że nie było tak telewizji przez cały dzień. Telewizja była nadawana przez jakiś okres, przez 2-3 godziny. Bo co to była telewizja? To było coś dla dzieci, jakieś bajki, jakiś dziennik telewizyjny i jakiś tam krótki film, czy jakieś inne duperelki i telewizor zamierał. Ekran był tylko srebrny. Potem w miarę rozwoju telewizji dopiero zwiększano liczbę tych godzin, kiedy telewizja emitowała jakieś programy. Był jeden poza tym program telewizyjny tylko i wyłącznie na początku. Później sensacją wielką było, jak otworzono drugi program telewizyjny.
Szukaj nas na muzeumpragi.pl.